Nazywam się Tomasz Borówka, jestem dziennikarzem portalu Ślązag i zapraszam na spacer ulicą Graniczną w Katowicach. Graniczna to dziś jedna z najdłuższych i najbardziej zróżnicowanych ulic centrum Katowic. Ale tak jest dzisiaj. Dziś jesteśmy w centrum, ale nieco ponad sto lat temu sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Bylibyśmy na zupełnych peryferiach miasta, a tam nie byłoby już Katowic. Ulica Graniczna to nie tylko ciąg komunikacyjny, ale także przestrzeń, która przez dekady zmieniała swoje oblicze. Od granicy administracyjnej sprzed ponad stu lat, aż po współczesne instytucje, szkoły, miejsca pamięci i przede wszystkim wielką przestrzeń życia mieszkańców miasta, jaką stwarza osiedle Paderewskiego. Ulica Graniczna wzięła swoją nazwę od przebiegającej tutaj przed laty granicy między Katowicami a gminą Bogucice, ściślej zaś będącym częścią tej gminy Zawodziem. Bogucice wraz z Zawodziem zostały przyłączone do Katowic w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym. Śladem po ich wcześniejszej odrębności jest właśnie nazwa Granicznej. W dwudziestoleciu międzywojennym działała przy Granicznej oczyszczalnia ścieków według systemu Majchra. Ale może przede wszystkim powstał wtedy przylegający do Granicznej potężny kompleks budynków Śląskich Technicznych Zakładów Naukowych. Dziś mieszczący Politechnikę Śląską, nadal pozostaje jedną z najpiękniejszych pereł katowickiego modernizmu. W budynku pod numerem dwudziestym siódmym znajduje się ściana pamięci Pawła Stellera, wybitnego grafika związanego z Katowicami. A pod numerem trzydziestym drugim stał gmach Śląskiego Instytutu Naukowego. Brutalistyczna ikona lat siedemdziesiątych, wyburzona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Efektownym, bo monumentalnym miejscem pamięci jest pomnik żołnierza polskiego na przylegającym do ulicy Placu Żołnierza Polskiego. Odsłonięte w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, wykonane z patynowanego brązu, a ważące osiemdziesiąt ton dzieło rzeźbiarza Bronisława Chromego i inżyniera architekta Jerzego Pilitowskiego wznosi się na sztucznym wzniesieniu, usypanym na kształt kopca. Graniczna to ulica o długości ponad tysiąc sześćset metrów, jeszcze niewiele ponad sto lat temu peryferyjna, obecnie przebiega przez serce Katowic, przecinając ważne arterie i punkty. Od ulicy Dudy Gracza, przez Warszawską, Kasińskiego, Sikorskiego, aż po Pułaskiego. Znajdziemy tu zarówno zabudowę mieszkaniową, jak i instytucjonalną. Wzdłuż ulicy mieszczą się między innymi Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, Wojewódzki Ośrodek Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej, Inspekcja Pracy, szkoły, przedszkola, Bipromet, notowana na giełdzie firma budowlana, a także Izba Gospodarcza Metali Nieżelaznych i Recyklingu.
Nieopodal wznosi się gmach Biblioteki Śląskiej. Przy Granicznej dwadzieścia siedem znajduje się Miejskie Centrum Usług Wspólnych, czyli jednostka obsługująca prowadzone przez miasto jednostki oświatowe, a także filia Miejskiego Domu Kultury z wejściem od ulicy Krasińskiego. Jednak dzisiejsza ulica Graniczna to przede wszystkim oś urbanistyczna, przy której w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt powstało jedno z największych osiedli mieszkaniowych Katowic – osiedle imienia Ignacego Jana Paderewskiego, składające się z dwudziestu dwóch jedenastokondygnacyjnych bloków z wielkiej płyty, a także pawilonów handlowych, placówek edukacyjnych i usługowych. Zaprojektowane przez architektów Juranda Jareckiego, Stanisława Kwaśniewicza i Ryszarda Ćwiklińskiego z katowickiego Miasto Projektu, miało pomieścić nawet dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Dziś jest klasykiem urbanistyki i architektury swojej epoki. Ulica Graniczna to nie tylko historia, to także codzienność mieszkańców. Kursują tędy autobusy, dzieci idą do szkół, pracownicy do biur. To przestrzeń, która łączy funkcje komunikacyjne z edukacyjnymi, religijnymi i społecznymi. Dawne centrum handlowe Belg, które przez lata było symbolem nowoczesności lat dziewięćdziesiątych, wyburzone w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ustąpiło miejsca nowym planom zagospodarowania. Graniczna to ulica, która przez dekady była świadkiem przemian Katowic. Od zabudowy mieszkalnej dla pracowników przemysłu, przez instytucje naukowe, aż po miejsca pamięci i edukacji. Tutejsza przestrzeń nie tylko łączy dzielnice, ale też pokolenia. Historyczne kamienice, budynki Politechniki Śląskiej, klasztor sióstr Maryi Niepokalanej objęty ochroną konserwatorską są świadectwami bogatej przeszłości i miejskiej tożsamości. Nasz spacer kończymy na wysokości ulicy Pułaskiego, w którą Graniczna przechodzi. Wpierw jednak doprowadza nas do Doliny Trzech Stawów, a więc naturalnego miejsca wypoczynku dla mieszkańców dzielnicy. Nie tylko zresztą jej. Ze względu na swą bogatą ofertę rekreacyjną, dolina jest często odwiedzana przez mieszkańców pozostałych części Katowic, czy nawet regionu. Zaś przebiegająca tu autostrada A cztery i pobliskie centrum handlowe Trzy Stawy należą do symboli rozwoju Katowic już we współczesnych nam czasach. Ulica Graniczna. Historia, pamięć, edukacja oraz, a może przede wszystkim, codzienne życie tysięcy mieszkańców Katowic. To jakby nasze miasto w pigułce z jego przeszłością, jego teraźniejszością i naszą przyszłością.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.